Cześć siemanko, dzisiaj postanowiłem dograć drugą część poradnika o warstwach. Zapomniałem tam powiedzieć o paru aspektach, więc na szybko taki krótki, dopełniający poradnik. Jeżeli nie widziałeś jeszcze pierwszej części, to gdzieś właśnie tutaj pojawia się adnotacja, gdzie można uzupełnić braki. Dobra, zaczynajmy. Więc przygotowałem sobie tak samo trzy warstwy i pierwszą rzeczą, o której zapomniałem powiedzieć, jest wklejanie obrazów, które już zostały skopiowane. Na przykład skopiowałem sobie jakiś obraz z neta, prawym kopiuj. Teraz gdy sobie wkleję na przykład poprzez edycja wklej, to po prawej wkleja nam się taka warstwa, tak jakby pół warstwa. Tutaj na środku też mamy to zaznaczone. Jeżeli klikniemy nową, tutaj stwórz nową warstwę, to dopiero wtedy ta wklejona warstwa staje się taką pełnoprawną i możemy ją wtedy przenosić i wszystko, co chcemy robić. Dobra, jeszcze jedną rzeczą, o której wam zapomniałem powiedzieć, to jest tak jakby złączenie warstw. Jest to taki jakby łańcuch, więc wybierzmy sobie, dobra, tą jedną może warstwę usunę. Ok, i wybierzmy sobie warstwę z Indianką i warstwę z co zrobisz, nic nie zrobisz. I połączyłem je tutaj takim łańcuchem i dzięki temu, jak przenoszę jedną warstwę, to druga przenosi się razem z nią. Potem mogę sobie odłączyć i przenosić już osobno. Kolejną rzeczą, o której nie powiedziałem, jest krycie warstwy. Możemy sobie zmieniać krycie warstwy od 0 do 100 i w zależności od tego, jakie będzie krycie, taka będzie przezroczystość tego. Efekt, to narzędzie jest bardzo przydatne na przykład przy tworzeniu jakiegoś znaku wodnego czy czegoś, czy po prostu przy tworzeniu grafiki jest też bardzo przydatne. Dobra, kolejną funkcją, o której nie powiedziałem, może zaprezentuję to na tym, co zrobisz, nic nie zrobisz, jest tryb warstwy. Domyślnie jest to tryb zwykły. Możemy wybierać spośród kilkunastu trybów. Może być to na przykład rozjaśnianie, kiedy kolory się jakoś tutaj zmieniają i warstwa się ogólnie zmienia wizualnie. I w zależności od tego, jaki tryb wybierzemy, tak będzie zmieniać się nasza warstwa. Jest jeszcze jedna opcja, którą chciałbym tutaj dopowiedzieć. Co prawda była chyba ona wykorzystana w poradniku o zaznaczeniach, lecz też ma trochę wspólnego z warstwą, więc postaram się ją zaprezentować. Więc jeżeli zaznaczymy sobie, załóżmy na tej warstwie tej spod spodu, jakiś kawałek i wyjdziemy w zaznaczenie oderwij, ten kawałek nam się odrywa i stanie się on też, tak jak w tym pierwszym, tak jak w tej pierwszej rzeczy, co pokazywałem, stanie się on pełnoprawną warstwą i też musimy tutaj wtedy kliknąć nowa warstwa i to już się zmieni w tą pełnoprawną warstwę. I teraz możemy sobie też to przenieść i mamy teraz cztery warstwy. Więc to były rzeczy, o których chciałem dopowiedzieć. Myślę, że teraz wyczerpałem dosyć dużo ten temat warstw i wszystkim, którzy chcieli się czegoś dowiedzieć, coś przynajmniej trochę pomogłem. Więc ode mnie to wszystko. Trzymajcie się, siemano.
Take me home tonight. I just wanna show you the true light. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining.